Welcome to my bank in the bank.
Wow, ale masz fajny bank.
Witam wszystkich w moim najlepszym banku w całym mieście.
To jest twój bank taki wielki? Dużo pewnie masz tam robuxików, co?
Mhm, jest. Chcesz może pożyczkę?
Wiesz co? Tak, pewnie. O, masz! Giń! Kurde, mocny jesteś. Masz!
A
Dobra, i teraz to jest mój bank. Każda łapka w górę to jest jeden robux więcej w naszym banku. Dlatego zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i oglądajcie do końca.
Właśnie, Robuxika zostawcie.
O, wynocha!
Robuxika!
Czemu my jesteśmy w jakimś hangarze? Fairout, mogę wiedzieć, gdzie ty nas znowu zabrałeś?
Zabrałem nas na treningi do wojska.
Treningi do wojska? O czym ty gadasz?
What the...
Ej, czekaj, czekaj, Jerry, pokażę ci czegoś.
Dobra, nie, to jest dziwne miejsce.
Um.
Patrz, tego się na... O, tak już umiem.
Aha, czyli nauczyłeś się, no ładnie, ładnie i co?
O, dobra, chodź, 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 chodź.
Będziemy jechać gdzieś samochodem, czy co? Tak, dobra.
A to ja poprowadzę.
Siedzimy w ciężarówce, nie, ty nie będziesz prowadzić, bo ty chyba raczej nie umiesz za dobrze prowadzić. Dobra, jedziemy tam. Co to jest?
Otóż witam w mojej galerii śmiechu.
Jakie biuro to jest? Ta galeria śmiechu. Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy, czy to będziemy...
<laughs> Galeria?
Czy my będziemy coś rabować? Dobra, tam już się nie czepiaj.
Otóż witam w mojej galerii śmiechu.
Super, super, fajnie ci idzie. I lider, tu jest nasz szef jakiś? No tak myślałem, że Fairout nie będzie szefem.
O, panie szefie, ja jestem szefem, zobacz, nam...
Nie, ty nie jesteś szefem, czemu stoisz przed nim?
Nade mną pisze li lider.
Dobra, nie, wiesz co, posiedzimy sobie po... Nie, co jest za siedem sekund? Mogę wiedzieć, co ty tutaj z nim robisz?
No jestem liderem.
Nie jesteś żadnym liderem. Sajmon, powiedz mu, że on nie jest liderem.
No mój nick jest.
Jerry, wiesz co?
Co jest?
Mówiłem, żeby usiąść.
Fairout, musimy słuchać się lidera. Co ja jestem ubrany?
Co wy, jak wy wyglądacie?
Co to jest?
Nie.
<laughs> Jak ty wyglądasz?
<laughs> Tego jakbyś się zżygał w tym.
Co ci się stało? Czemu my jesteśmy przebrani za jakichś zbirów? Dobra, nie wiem, co ci się stało w głowę.
Ej, bo jestem zbirem. <laughs> Mam za duży łeb na tą maskę.
Sajmon... No właśnie chyba, nie no, u mnie wszystko w porządku. Sajmon, czemu ty się nie przebrałeś? Co? Musisz słuchać,
Ej, ty, jesteś
No bo
słuchać lidera.
najnowym złodziejkiem.
jako jedyny słuchałem się instruktora i wy teraz za karę będziecie sprzątać podłogi.
Dobra. Raz, raz się tylko nie posłuchaliśmy, tak? Ale dostaliśmy już fajne ubranka. Mogę? Nie, dobra, wiesz co, Fairout, ja nie będę się już nic pytać, ty nie jesteś żadnym naszym liderem. Ej, gdzie my idziemy? Czy to jest jakieś kolejne przejście?
Ej, gdzie my idziemy?
Dobra, poczekaj, co on nam tu pokazuje?
Ej, to jest przejście do kolejnego przejścia.
Aha, fajnie, to przecież tutaj nie ma nic.
I tu będzie gadać z godzinkę.
Ej, a tu nie jest jakaś wielka winda? Właśnie, tak myślałem, że to jest winda.
Ej, to winda jest. To jest wielka winda.
A ty się dobrze czujesz? Ło, gdzie my jesteśmy?
Wow, o, karabinek!
Hmm.
I to jest to, co ja lubię.
No, nie stać nas na takie karabiny, pewnie to kosztuje.
Dzieci, ogarnijcie się w szeregu.
O, ja będę...
Co, ty nawet nie jesteś ubrany? To ci są przebrania jakie...
Pan haker, haker, pan haker.
No fajnie, przebrać za hakerka. Dobra, patrz, jak jestem przebrany. Jestem przebrany lepiej od ciebie. Ej, co to jest za samochód jakiś pancerny?
Weźcie lepiej bronię, moi koleżki.
Zarąbiście to wygląda. Zaraz bronię weźmiemy, spokojnie. A ty co, Sajmon, może byś się przebrał wreszcie, co?
Sajmon, może byś się przebrał w końcu.
Po co mam się przedać? Właśnie ja się wyróżniam od was i... A.
Czemu ty jesteś przebrany za hakera i jakoś dziwnie gadasz, co?
Ej, oni tu... Ja gadam jak ty, co?
Co gadasz jak ja, co?
Co, co?
Dobra, jesteś naprawdę jakiś dziwny. Idziemy od ciebie. Chodź, Sajmon, chodź, chodź ze mną na dół.
Ja jestem hakerkiem, zhakuję ci konto.
Możesz za mną nie łazić, ty nubku? trzy, dwa, jeden.
A, łańcuch mi się przyczepił, przyczepili mi łańcuchem gdzieś.
Nie przyczepili cię łańcuchem, tylko musimy sobie wziąć broń. Dobra, co bierzemy? O, ja może chciał... Co?
Hakera.
Mogę wziąć cokolwiek, a uniform musimy sobie najpierw wziąć. Ja nie chcę być hakerem, ja jestem fajnie przebrany. A Sajmon, ty się za co przebierzesz, co?
Jestem hakerem.
Bo czas ci leci.
Za... A, tutaj mam wejść.
Nie, to moja stylowa.
Dobra, wiesz co, zostaw go sam, niech będzie tym hakerem, bo my będziemy zbirkami tutaj.
Ściągnął stylówę, ściągam.
O, ja już sobie Całą broń wziąłem, to co, do wana idziemy, wszyscy gotowi?
Yes, sir.
O, my będziemy jechać takim samochodem, jak to wygląda w ogóle. Czekaj, uważaj, kamera, nie stój!
Tym, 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 tyry, ty, ty.
No wlazł w kamerę, no. Czy są wszystko w porządku?
Ej, te kamery są fejkowe, nie działają.
A, może nie działają faktycznie. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Co to jest za miejsce?
Ej, zobacz, Jerry, jaki gracik to jest ten nasze autko.
Czy to jest jakiś bank, muzeum? Ja nie mam pojęcia, co to jest.
Ja wracam się do auta, ja się cykam.
Tak, gracik, mamy zarąbistą furkę. O, jest nasz lider.
Ej, nie mogę się ruszać.
Ja też nie. Co teraz?
Te kamery to problem, napisał.
Właśnie, te kamery są problemem.
Nie pozwolą nam wejść do środka.
A ty przed chwilą w nie właziłeś, wiesz?
Ale mam maskę, nie ogarnął.
No, no w sumie tak. Co my mamy zrobić z tymi kamerami, co?
Na dwóch stronach są dźwignie, które zasilają te kamery.
A, czyli mamy je wyłączyć. Dobra, wyłączymy je.
Ale pamiętajcie o tym, że te dźwignie parzą prądem.
A, pa pa parzą prądem, no na pewno.
Dźwignię parzą prądem? Gorszej głupoty nie słyszałem.
Ja nie wiem, nie, Sajmon, nie słuchaj go. Ja po prostu pójdę do jednej, ty idź do drugiej, on nie wiem, co on będzie robić, pewnie nic. Idę tutaj, dobra, i mamy pierwszą dźwignię, Sajmon jesteś tam z drugiej strony. Dobra.
A to od drugiej strony miałem iść?
O, dałem radę.
A.
Co teraz?
Powiem tyle, Jerry.
Co powiesz?
Sajmon tak naprawdę powolutku to zrobił.
Dobra, patrz, kamery wyłączone, no i możemy chyba teraz wchodzić. Dobra robota, Sajmon, a ty co, fairout, zrobiłeś, no?
Ja czekałem i osłaniałem tyły.
Ej, Jerry, mam pytanie, czemu...
Ja nie mogę na ciebie patrzeć.
Ej, Jerry, Jerry, czemu język wystawiasz?
A czemu on ma za małą maskę?
Ej, on chyba ma problem, on chyba ma problem.
No chyba masz problem.
Problem ma.
Czemu jesteś łysy?
Co mnie hejtujesz? Szybko, mamy dwadzieścia osiem sekund na wejście do banku.
Jesteśmy w banku.
Szybko, Jerry.
Dobra, dawaj, a gdzie jest Sajmon? Chodź tu szybko, wchodzimy tam.
Pam, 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 pam.
A, a skąd ty wiesz, gdzie to iść, fairout? No ty już to pewnie rabowałeś kiedyś, co? Dobra, schodzimy tutaj na dół.
Ogrzesz, kurczę.
Ja nie mogę, co to jest? Dobra, szybko, bo nie ma czasu.
O jest!
Jak mamy tam wejść?
Taki!
Co, Sajmon?
Ej, tam jest skarb.
O, safe! Ej, safe, hop! A, nie da się.
No wiem, że tam jest safe, ale jak my przejdziemy przez te wszystkie lasery?
E, czekaj, Jerry, mogę iść pierwszy, proszę.
Tam jest safe z
Ja
Dobrze, mo możesz iść
robuxami
znam się na tym.
pierwszy, spoczko, Sajmon.
darmowymi.
Znam się na tym. No to Jerry... A, nie otworzyło się.
Sajmon, tam są darmowe free robuxy.
No właśnie, nam robuxy pewnie są, musimy je ukraść. Zaraz nam lider wszystko otworzy, tylko...
Chyba trzeba tam pójść.
No niech on to załatwi wreszcie.
Ej, mam...
Sajmon, ty jesteś hakerkiem? Tak się
Właśnie.
No a ty jesteś menelkiem?
spytam o matkę.
O, lider przyszedł. Co, idziemy tam, nie?
Czy ty mnie wyzywasz?
E, a czy ty mnie wyzywasz?
Nie wiem, czemu ty wyciągasz do niego? No co wy robicie? Mamy bank przecież okraść. Wy...
Dobra, zróbmy to dla nas.
Odłóżcie tą broń. O...
Trzy, dwa...
Jeden!
Co jest? Co? Nie, no zaczęliście strzelać, to ja nie mogę. Co tu się dzieje w ogóle? Lider, opanuj ich!
Dobrze, panie liderze, przepraszam, panie liderze.
Dobra, to ja mam inne pytanie. Kto wchodzi pierwszy?
Ja jak w piggy się zbuguję.
A, no a w piggy się zbugujesz, zginiesz pe...
A!
O, to szybko ci poszło. Dobra.
Nie, ja się nie odrodzę, Jerry.
Odrodzisz, odrodzisz, dam radę! O Jezu, to było trudne. Tutaj teraz, okej.
Jerry, mam robuxy.
Dawaj, damy radę, musimy to ukraść. Z fairout tego już do nas dojdzie, tam lider mu zaraz pewnie pomoże.
Nie mam robux, wszystkie wydałem.
Masz wszystko, idziemy! Jest! Udało mi się z tym przy sefie. Mam to kliknąć? Klikam to.
Dobra, kupuję czterysta szybko.
Fairout, żyjesz tam?
Kupiłem.
O, nie, to jest Sajmon. Mogę wiedzieć... O, jest, udało ci się.
Eluwinka, taka się mój skrzynka. Ej, czy to jest przycisk do otwierania?
Skoro... No klikałem tym przycisk już, jak mamy teraz otworzyć ten safe wielki, co?
Ej, a czekajcie, chłopaki.
Na co mamy czekać?
Trzeba obliczyć matematyczne działanie, które pozwoli nam na otworzenie tego sejfu.
Nie będziemy nic obliczać! Albo powiesz mi, jak to otwierać, albo cię zastrzelę, czaisz?
Yy, dobra, trzeba kliknąć ten wielki przycisk.
Nie, ten przycisk włącza lasery, no! Co on taki zadowolony?
Kliknąłem.
Co ty taki zadowolony? Co ty sobie myślisz?
On jest w policji!
Trzy, dwa, co w policji? Otwierano... O, co się stało?
Aaaa! Zgarniaj sianko!
O!
Wisisz mi sianko, ja wow.
Ile tu jest pieniędzy? Dawaj to wszystko, co jest?
O, kasa, kasa! Ej, dobra.
Zbierajcie to! Co tu się
Mówię, to, to jest
Wisisz mi sianko, ja
dzieje?
To mój hajs!
Biało.
Ej, co twój hajs? To jest nasz hajs!
Ej! Nie mam pistoletu.
Ugh. Dobra, nie strzelaj, nie strzelaj, Simon, spokojnie, podzielimy się. Zobacz, ile tu jest tych pieniędzy, co jest?
Ej, siano, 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 hajs.
Wszystko bierzemy, bierzemy wszystko, nic nie zostawiajcie, totalnie nic.
Siano, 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 siano.
A wiecie, że jestem coraz wolniejszy przez ten hajs?
A, dostaję! Tam są jakieś żołnierze!
Jest żo żołnierze?
Jakie żołnierze?
Co to jest?
Nie!
Dawaj ich! Dobra, dawaj!
Dawaj ich! Klikaj na nich!
Ej, nie!
A!
Fajro, zastrzeliłem się przypadkiem, <laughs> co jest? Dobra, ła, co? Ale mnie atakują. Ej, kurde, dobrzy są, dobrzy są. Dobra, Simon, dasz radę, ja będę hajsik zbierać, nie? Tam załatwi ich, załatwi ich. Fairout, może byś tak jakoś się pozbierał z tej podłogi, co? Patrz, dobra, pozbierane wszystko. A masz!
O, Jerry, Jerry, poświęcę się!
A masz! Jest, dobra, żyję, żyję, spokojnie.
A!
Szybko więcej kasy, wszystko bierzemy, ja nie mogę nic zostawić.
Jednak
To bierzemy.
Ej, jeszcze jeden jest, chłopaki, wbija wam do sejfu, taki czarny.
Co? Przecież to ty jesteś, mam się zastrzelić znowu. Dobra, jeszcze, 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 całą kasę musimy zebrać, nic nie zostawiamy. Ostatnie pieniądze, dawajcie, bierzemy to. trzy, dwa, jeden, dobra, mamy to.
wychodzimy!
No co, lecimy stąd.
Spadamy!
O, wszyscy załatwieni. Dobra, lider, chodź z nami.
Ej, kliknij ten guziczek, on na pewno nam pomoże.
Nie klikaj! On włącza lasery, zostaw ten guzik, okej? Idziemy dalej. Ej, a będzie jakaś policja jeszcze, czy coś?
Mieliśmy tam się...
Ej, słuchajcie, wiecie, co spotkałem?
Co znowu?
Cartoon Doga.
Jakiego karton doga? O czym ty znowu gadasz?
Nic, chodźmy. Ej, ten przycisk chyba zamyka.
Nie, ten...
Ale wy, ale wy głupie.
Dobra, wychodzimy stąd po prostu.
Głupi jesteście!
Czy, czy ty nas wyzywasz?
Głupi jesteście, chodźcie tutaj!
Czy, czy ty myślisz, że my nie wiemy, jak wychodzić z banku?
To wściekł mamy Właśnie, my tylko my tylko pokazywaliśmy, jak się nie robi.
Dobra, chodź, pokażę. Co? E, a, to lider załatwił wszystko, nie Simon, jak coś. Czemu my jesteśmy w ściekach? Nie mogliśmy wyjść normalnie przez bank?
O tak, to typowy tunel.
No, tunel, super, teraz będzie pewnie jakiś wielki labirynt. No, tak jak zawsze.
Zawsze chodźmy w prawą stronę.
Nie, ja idę do przodu, ja nie będę szedł za wami, bo ja wiem, że znam się chyba lepiej na labiryntach.
A ty, może odejdziesz stąd?
E, tutaj gdzieś? Dobra, idę w prawo. Może to był jednak dobry pomysł. Znaleźliście już coś? No nie, no ślepa uliczka, co jest?
Jaka ślepa.
No, a gdzie wy jesteście?
Kurde, Jerry, znaleźliśmy żołnierza! Jerry, ja nie mam pistoletu.
Jak żołnierza, to może faktycznie
Nie!
Strzela w nas!
musiałem iść do was.
Strzela w nas!
No idę już do ciebie, poczekaj! Ej, nasz...
Aaaa! What the...
Jezu, udało nam się stąd wyjść wreszcie.
What the shit?
Gdzie my jesteśmy? Czy my wyszliśmy jakoś bokiem banku? Dobra, ten bank jest chyba gdzieś tam z tyłu. Gdzie jest jakiś samochód, żeby nas stąd zabrał, co?
Panie liderze, już nie mogę.
Nie, policja tu jest! O kurde,
Oh no, this is
Masz, Jerry, proszę, to jest twój
o kurde.
police,
samochód.
Nie!
police, police.
Szybko uciekamy stąd, dawaj! Gdzie jest nasz van? Fairout, no gdzie jest ten van? Co? Gdzie? Gdzie? Gdzie on jest?
Skasowałem.
No jak skasowałeś? O czym ty gadasz? Lider!
Skasowałem go na drodze.
No pomóż nam! Czemu się tak cieszy cały czas? Co jest z tymi ludźmi nie tak? Co? Ile tu jest? Co tam jest? Pokaż mi to! Nie, ile tam jest żołnierzy!
Jerry, może byś mi pomógł?
Jak ja mam ich zaatakować? Dobra, dawaj! Kurde, dobrzy są, dobrzy są, nie wiem, czy damy radę ich załatwić. Dawaj ich, Simon! Nie dostałem, dostałem! O kurde, o kurde, ile tych żołnierzy tu jest? Ej, ja zginę, ja zginę.
O!
Fairout, gdzie ty jesteś? Dobra, załatwię jednego. Jest, załatwiłem jednego, załatwiłem. Ile ich tam jeszcze jest? Simon, nie damy rady, zostaniemy już tutaj, no. Simon, już przede wszystkich powybijałem jeszcze. Dawaj go, został, zobacz, ile nam jeszcze ich zostało. Tutaj dwóch. Dobra, jeszcze tylko trzech, damy radę, damy radę ich załatwić.
O nie, Jerry, nie!
Kolejny! Co, Simon, co ty zrobiłeś? Dawaj, damy radę, damy radę. A gdzie jest fairout? Ej, nie no, fairout chyba zginął. A masz! Jest! Udało nam się, wszystkich załatwiliśmy, wydostaniemy się stąd.
Cztery miliony!
Jest! Udało nam się, misja zaliczona, cztery miliony zrobiliśmy, co jest?